Witajcie ponownie. Dzisiaj mam dla Was cztery proste przepisy na sosy do mięs pieczonych z grilla, ale nie tylko, do sałatek, do pieczonych warzyw, na kanapki. To jest podstawa w mojej lodówce, zawsze gdzieś się znajdą, bo używam je praktycznie do wszystkiego. Polecam i zapraszam na przepis. Zaczniemy od sosu Tysiąca Wysp, mojego ulubionego. Idealny do mięs, do sałatek, do kanapek. Spróbujcie, bo naprawdę jest pyszny. Zaczynamy od papryki konserwowej. U mnie około pięćdziesiąt gramów. Ćwiartka czerwonej cebulki, ząbek czosnku, cztery łyżki majonezu, dwie łyżki keczupu i łyżka sosu słodkiego chili. Wszystko razem miksujemy. Piękny różowy sos gotowy. Kolejny sos będzie miodowo-musztardowy. Uwielbiam go szczególnie do warzyw i do sałatek, ale również na kanapki i do mięs też super się sprawdzi. Zaczynamy od majonezu. Jedna łyżka, dwie łyżki kwaśnej śmietany, osiemnastki, łyżka musztardy. U mnie miodowa, ale super sprawdzi się również Dijon. I łyżka miodu. Do tego jeszcze sól do smaku i gotowe. Robimy teraz sos czosnkowy tzatziki grecki. Ogórek umyty, świeży, ze skórką musimy starkować. Starkowałam na tarce o drobnych oczkach. Musimy teraz go odcisnąć z nadmiaru wody.
Zobaczcie, ile tej wody zostaje. Potem sos byłby nam za rzadki. Jak mamy odciśnięty, wodę wylewamy i przerzucamy nasze ogórki z powrotem do miseczki. Ogórek mamy odciśnięty. Dodajemy jogurt grecki, gęsty. Ja mam tutaj około dwieście gramów. To jest cztery pięć łyżek. Dodajemy również koperek. Ja dodam jeszcze sobie około trzech listeczków mięty, dosłownie dla aromatu. Ale świetnie daje takiego odświeżenia dla sosu. Koperek drobniutko siekamy. Dodajemy również dwa ząbki czosnku, ja mam takie spore. Około łyżki soku z cytryny. Sporo soli i odrobina oliwy z oliwek. Około łyżki. I mieszamy wszystko razem. I gotowe. Ja jeszcze zawsze jak podaję tzatziki, po wierzchu polewam odrobiną oliwy. Wtedy zawsze kojarzy mi się z Grecją. Jeszcze ostatni sos do sałatek, do warzyw. Idealny do pieczonych warzyw z grilla, do sałatek ze świeżych warzyw. Jest naprawdę niezwykle aromatyczny i pyszny. To jest moja kombinacja, naprawdę się sprawdza. Yy, zaczynamy od ziół. U mnie królowa ziół bazylia, taki spory pęczek. Garść natki pietruszki. Do tego dodajemy dużą łyżkę musztardy francuskiej, łyżkę miodu, łyżkę octu jabłkowego, łyżka octu balsamicznego, ząbek czosnku, kilka łyżek oliwy z oliwek, no z trzy cztery i z pół łyżeczki soli. Blendujemy razem i gotowe.
Jeśli podobały się Wam moje przepisy, to dajcie łapkę w górę, naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi pomysłami. Spróbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie, czy Wam smakowały. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!